Cześć! Jak myślisz, jak bardzo jesteś w stanie polepszyć, poprawić swój język angielski lub dowolny inny obcy język, którego się uczysz, w zaledwie trzydzieści dni? Uwierz mi, o wiele bardziej niż myślisz. Pod warunkiem, że zastosujesz tę metodę, swego rodzaju wyzwanie, o którym opowiem Ci w dzisiejszym filmie. Zaczynajmy. Let's go! Chciałbym dzisiaj Ci zaprezentować swego rodzaju wyzwanie trzydziestu dni z językiem angielskim lub z dowolnym obcym językiem, którego się uczysz, ale dla prostoty będziemy tutaj mówić o angielskim. Na czym polega ta metoda, to wyzwanie? Otóż Twoim zadaniem będzie codziennie przez trzydzieści dni oglądać jakieś treści, materiały w języku angielskim przez co najmniej trzydzieści minut. Im więcej, tym lepiej oczywiście. Brzmi prosto, prawda? Otóż ta metoda, to wyzwanie jest proste, ale bynajmniej nie łatwe. W momencie nagrywania tego materiału jest pierwszego sierpnia, także wyzwanie trzydzieści dni możesz zrobić akurat w czasie sierpnia, przez cały sierpień. Jeżeli oglądasz ten materiał w jakimś innym dniu, po prostu wykonuj to ćwiczenie, tą metodę, to wyzwanie przez trzydzieści dni. Przez trzydzieści dni, tak jak powiedziałem, oglądaj materiały w języku angielskim. Treści mogą być różne. Mogą to być filmiki na YouTube, mogą to być audycje radiowe, podcasty, audiobooki i tak dalej, i tak dalej. Chodzi o to, żeby to było po angielsku, żeby to były autentyczne treści, naturalne treści tworzone przez native'ów, przez Anglików dla Anglików. Tak, żebyś miał do czynienia z naturalnym, autentycznym językiem angielskim. Dwie kluczowe kwestie odnośnie wyboru materiałów to po pierwsze treść, które materiały, treści, które będziesz oglądał, muszą być dla Ciebie zrozumiałe w siedemdziesięciu do osiemdziesięciu procentach. Oczywiście nie zadziała ta metoda, gdy będziemy oglądać po prostu filmy, niczego nie rozumiejąc. To nie tak, że będę sobie pół godziny codziennie oglądał chińskiego, nie rozumiejąc nic i nagle zrozumiem, zacznę mówić w tym języku. Treści muszą być zrozumiałe, a to oznacza rozumienie tych materiałów na poziomie siedemdziesięciu do osiemdziesięciu procent. Zaraz przejdę do poziomów trudności, ale zanim druga ważna kwestia, treści muszą być dla Ciebie ciekawe i ważne, muszą się jakoś odnosić do Twojego życia lub po prostu być dla Ciebie ciekawe. Czyli polecam oglądać wszelakie materiały związane z Twoim hobby, zainteresowaniami, pracą być może, być może wybierasz się za granicę, więc warto pooglądać jakieś filmy, jak zachowywać się za granicą, jakieś słownictwo związane z podróżami, z lotniskiem, z zakwaterowaniem i tak dalej, i tak dalej. Tak, żeby to było dla Ciebie istotne. Nie ma sensu oglądać, nie wiem, podcastów o urodzie, o modzie, jeżeli kompletnie Cię to nie interesuje. To, że treści będą dla Ciebie interesujące, pomoże Ci być cały czas zmotywowanym, żeby przez te trzydzieści dni codziennie oglądać treści w języku angielskim przez co najmniej trzydzieści minut. Im więcej, tym lepiej. Naprawdę. Jak masz czas, możesz spędzić dwie trzy godziny robiąc to. Ta metoda jest skuteczna zarówno dla ludzi na zaawansowanym poziomie, na średnio zaawansowanym, a także na takim podstawowym poziomie z solidnymi podstawami. Być może, jeżeli zaczynasz dopiero przygodę z angielskim, w ogóle nie miałeś z nim wcześniej styczności, polecam Ci dać sobie jeszcze dwa trzy miesiące na zbudowanie takich solidnych podstaw i wtedy wróć z powrotem do tego materiału. Metoda ta jest tak uniwersalna dla tych wszystkich poziomów zaawansowania, ponieważ sam możesz dobrać sobie treści, poziom trudności tych treści. Na przykład, jeżeli dopiero zaczynasz, uczysz się angielskiego od niedawna, możesz oglądać proste treści z angielskimi napisami. Mogą to być na przykład jakieś bajki dla dzieci, jakieś podstawowe, proste filmiki właśnie z napisami. Jeżeli jesteś poziom wyżej, możesz oglądać jakieś proste filmiki, ale bez napisów. Z kolei jeżeli czujesz się pewniej, możesz oglądać jakieś trudne filmiki z napisami albo w ogóle trudne filmiki bez napisów. Sam możesz dostosować poziom trudności, pamiętając przy tym, żeby materiał, który oglądasz, był zrozumiały, czyli siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent powinieneś rozumieć. Nie przesadzaj, żeby nie było zbyt trudno, ale też w drugą stronę, żeby nie było to zbyt łatwe zadanie. Jeszcze jednym niewątpliwie olbrzymim plusem tej metody, tego wyzwania jest to, że wszelakie słownictwo, gramatykę poznajesz od razu w kontekście. Owszem, uczenie się, zwłaszcza na początku, tabelek gramatycznych, odmian czasowników, rzeczowników, znaczenia różnych przyimków, zaimków i tak dalej, i tak dalej, listy podstawowych słów i tak dalej. Jest to przydatne na samym, samiusieńkim początku. Im dalej, im jesteśmy bardziej zaawansowani, zaczyna mieć to mniej sensu, ponieważ takie gołe listy słówek nie są za bardzo skuteczną metodą na naukę słownictwa. Owszem, znasz te słowa, ale nigdy ich nie widziałeś w użyciu, nigdy ich nie widziałeś w kontekście. Nie wiesz, czy dane słowo można użyć w tym znaczeniu, w tym kontekście, a może w tym, w tym może będzie pasować, a już w drugim kontekście nie będzie pasować. Tego nie wiesz.
Podobnie z gramatyką. W tej metodzie uczysz się słownictwa i gramatyki w kontekście. Jest to niezwykle istotne, ponieważ widzisz to słowo, gramatyczną strukturę, jakieś wyrażenie, idiom, czasownik frazowy, cokolwiek w kontekście. I przypominam, oglądasz treści autentyczne, naturalne. Język występujący w tych filmach, w tych materiałach jest naturalny. Nie są to jakieś spreparowane filmy dla uczących się, tylko są to filmy zrobione przez native'ów dla native'ów, przez rodzimych użytkowników języka dla rodzimych użytkowników języka. A co za tym idzie, uczysz się prawdziwego, autentycznego języka i słów, wyrażeń, gramatyki użytych w kontekście, który rzeczywiście występuje. Nie uczysz się suchych faktów, suchej teorii, tylko widzisz ten żywy język. Chłoniesz, uczysz się tego żywego języka. I to jest kolejną mocną stroną tego wyzwania, tej metody. Na koniec, jako taki bonus, dam Ci wskazówkę, dam Ci też radę, jak możesz poprawić swoje mówienie oprócz słuchania, wykonując to wyzwanie. Otóż, gdy będziesz słuchać tych materiałów, treści w języku angielskim, na pewno pojawią Ci się w głowie jakieś myśli, jakieś przemyślenia odnośnie tego, co oglądasz. I właśnie wtedy Twoim zadaniem będzie wyrażenie tych myśli, tych opinii, tyle że w języku angielskim, w języku, którym, którego się uczysz. Oczywiście nie w myślach, ale na głos. Czyli na przykład oglądasz jakiś podcast, jest jakaś dyskusja, masz swoje przemyślenia na dany temat, wyrażasz te przemyślenia, mówiąc po angielsku, sam do siebie. Tym sposobem poprawisz, ulepszysz kolejną umiejętność językową. Oprócz słuchania, oprócz słownictwa, gramatyki, będziesz pracować jednocześnie także nad mówieniem. A jest to bardzo cenna sprawa. Podsumowując, wyzwanie trzydziestu dni polega na codziennym oglądaniu przez co najmniej trzydzieści minut, przez trzydzieści dni materiałów, treści w języku angielskim. Pamiętaj, treści te mają być dla Ciebie zrozumiałe i ważne lub ciekawe, tak żebyś znalazł coś dla siebie wartościowego. Pamiętaj, że możesz dostosować poziom trudności do własnych umiejętności. Jeżeli uda Ci się przejść to wyzwanie, wykonywać te ćwiczenia codziennie przez trzydzieści dni, przez co najmniej trzydzieści minut, chociaż podkreślam, im więcej, tym lepiej, zobaczysz niesamowity progres w języku, którego się uczysz. W naszym przypadku ustaliliśmy, że jest to angielski. Dzięki tej metodzie nauczysz się masy nowych słów, wyrażeń, gramatyki w realnym kontekście. Język, który będzie Ci towarzyszył, język, którego będziesz słuchać podczas tego wyzwania, będzie autentycznym, naturalnym angielskim. I to jest kluczowa sprawa, kluczowy fakt, kluczowy aspekt, największy plus tej metody, tego wyzwania. Ponieważ w pewnym momencie sama nauka teorii nic nam już nie da. Zachęcam do podjęcia tego wyzwania. Trzymam kciuki. Mam nadzieję, że Ci się uda. Zapraszam na kanał do oglądania innych filmów. Na dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!